Konstytucja Apostolska Jego Świątobliwości Papieża Świętego Piusa Piątego z czternastego lipca tysiąc pięćset siedemdziesiątego roku. Pius, Biskup, Sługa Sług Bożych, na wieczną rzeczy pamiątkę. Do naszych czcigodnych braci, patriarchów, prymasów, arcybiskupów, biskupów i innych miejscowych ordynariuszy w pokoju i łączności ze Stolicą Apostolską, czcigodni bracia, pozdrowienie i apostolskie błogosławieństwo. Po wyniesieniu nas na tron apostolski z zadowoleniem skoncentrowaliśmy nasz umysł i energię i skierowaliśmy wszystkie nasze myśli na kwestię zachowania nieskazitelnym publicznego kultu Kościoła i dołożyliśmy starań z Bożą pomocą wszelkimi środkami naszej władzy do osiągnięcia tego celu. Zważywszy, iż pośród innych dekretów Świętego Soboru Trydenckiego powierzono, powierzono nam również obowiązek zrewidowania i ponownego wydania świętych ksiąg, a mianowicie katechizmu, mszału i brewiarza, i zważywszy, że z woli Bożej wydaliśmy katechizm dla nauczania wiernych oraz gruntownie zrewidowany brewiarz, następnie dla właściwego wywiązania się z boskiego urzędu, aby mszał i brewiarz były w doskonałej harmonii, co jest prawe i właściwe, uznając, iż jest zupełnie stosownym, aby w Kościele był jeden tylko odpowiedni rodzaj psalmodii i jeden jedyny ryt odprawiania mszy świętej, uznaliśmy za konieczne natychmiast skierować naszą uwagę na to, co jeszcze pozostało do zrobienia, a mianowicie przeredagowanie mszału tak szybko, jak to tylko możliwe. Postanowiliśmy więc przekazać to zadanie wybranemu komitetowi uczonych, a oni, porównując na każdym etapie swojej pracy i z najwyższą uwagą starożytne kodeksy z naszej watykańskiej biblioteki oraz odpowiednie, oryginalne lub poprawione kodeksy z innych źródeł, konsultując to ponadto z, inny, z pismami uznanych starożytnych autorów, którzy zapisali nam w testamencie treści dotyczące odprawianych świętych rytów, odtworzyli w ten sposób sam mszał w pierwotnej formie i rycie świętych ojców.
Gdy efekty tej pracy zostały poddane dokładnemu rozpatrzeniu, a następnie poprawieniu, wówczas my, po głębokim rozważeniu, nakazaliśmy, iż końcowy ich wynik będzie bezzwłocznie wydrukowany i wydany w Rzymie tak, aby wszyscy mogli cieszyć się owocami tej pracy, aby księża wiedzieli, jakich modlitw używać oraz jakich odtąd przy odprawianiu mszy świętej rytów i ceremonii przestrzegać. Dlatego więc, aby wszyscy i wszędzie zaadoptowali i przestrzegali tego, co zostało im przekazane przez Święty Kościół Rzymski, Matkę i nauczycielkę wszystkich innych kościołów, będzie odtąd bezprawiem na całym bezprawiem na zawsze w całym świecie chrześcijańskim śpiewanie albo recytowanie mszy świętej według formuły innej niż ta przez nas wydana. Nakaz ten ma zastosowanie do wszystkich kościołów i kaplic patriarchalnych, kolegialnych i parafialnych, świeckich bądź należących do zgromadzenia religijnego, czy to męskiego, włączając w to wojskowe, czy żeńskiego, w których msze święte winny być śpiewane głośno w prezbiterium lub recytowane prywatnie, zgodnie z rytami i zwyczajami Kościoła Rzymskiego. Ma to zastosowanie nawet wówczas, jeżeli wymienione kościoły zostały w jakikolwiek sposób zwolnione, czy to przez indult Stolicy Apostolskiej, czy przez zwyczaj, przywilej lub nawet przez przysięgę lub zatwierdzenie Stolicy Apostolskiej, lub też jeżeli ich prawa i swobody były zagwarantowane w jakikolwiek inny sposób, zachowując tylko te, gdzie praktyka odprawiania mszy świętej w inny sposób była przyznana ponad dwieście lat temu wraz z jednoczesnym utworzeniem i zatwierdzeniem Kościoła przez Stolicę Apostolską oraz te, które zachowały podobny zwyczaj nieprzerwanie przez okres nie mniej, przez okres nie mniej niż dwustu lat, w których to przypadkach w żaden sposób nie odwołujemy ich wyżej wymienionych przywilejów lub zwyczajów. Mimo to, jeżeli ten mszał, który uznaliśmy, iż jest godzien wydania, bardziej odpowiada tym ostatnim, niniejszym pozwalamy im na odprawianie mszy świętej zgodnie z tym rytem, pod warunkiem uzyskania zgody ich biskupa lub prałata oraz całej kapituły i niezależnie od innych warunków.
Wszystkim innym wyżej wymienionym kościołom zakazuje się używania innych mszałów, które należy zupełnie i w całości wycofać i przez tę obecną konstytucję, która będzie mieć moc prawną po wsze czasy, nakazujemy i polecamy pod groźbą kary naszego gniewu, aby nic nie było dodane do naszego nowo wydanego mszału, nic tam pominięte, ani cokolwiek zmienione. W szczególności nakazujemy każdemu patriarsze, administratorowi i innym osobom jakiejkolwiek kościelnej godności, choćby był to kardynał Świętego Kościoła Rzymskiego lub posiadacz jakiegokolwiek innego stopnia lub stanowiska, a nakazujemy im to na mocy świętego posłuszeństwa, aby śpiewali bądź recytowali mszę świętą zgodnie z rytem, sposobem i normą, normą niniejszym przez nas ustanowioną, a tym samym zaprzestali i całkowicie zaniechali wszystkich innych rubryk i rytów innych mszałów, niezależnie jak dawnych, do których przestrzegania byli przyzwyczajeni, i aby nie dopuszczali myśli o wprowadzaniu do odprawiania mszy świętej jakichkolwiek ceremonii lub recytowania jakichkolwiek innych modlitw niż te zawarte w mszale. Ponadto na mocy treści niniejszego aktu i mocą naszej apostolskiej władzy przyznajemy i uznajemy po wieczne czasy, że dla śpiewania bądź recytowania mszy świętej w jakimkolwiek kościele bezwzględnie można posługiwać się tym mszałem bez jakichkolwiek skrupułów sumienia lub obawy o narażenie się na karę, sąd lub cenzurę i że można go swobodnie i zgodnie z prawem używać. Żaden biskup, administrator, kanonik, kapelan lub inny ksiądz diecezjalny lub zakonnik jakiegokolwiek zgromadzenia, jakkolwiek nie byłby tytułowany, nie może być zobowiązany do odprawiania mszy świętej w inny sposób niż przez nas polecono. Podobnie nakazujemy i oznajmiamy, iż nikt nie może być nakłaniany bądź zmuszany do zmieniania tego mszału, a niniejsza konstytucja nigdy nie może być unieważniona lub zmieniona, ale na zawsze pozostanie ważna i będzie mieć moc prawną, pomimo wcześniejszych konstytucji lub edyktów zgromadzeń prowincjalnych bądź synodalnych i pomimo zwyczajów wyżej wymienionych kościołów, ustanowionych bardzo dawnym lub odwiecznym nakazem, zachowując tylko zwyczaje mające ponad dwieście lat.
W konsekwencji, z naszej woli i mocą tej samej władzy zarządzamy, iż jeden miesiąc po opublikowaniu tej naszej konstytucji i mszału księża kurii rzymskiej będą zobowiązani do śpiewania bądź recytowania mszy świętej zgodnie z niniejszym, inni na południe od Alp po trzech miesiącach, ci, którzy mieszkają za Alpami, po sześciu miesiącach lub tak szybko, jak tylko mszał będzie dostępny. Ponadto, aby wymieniony mszał był zachowany od skazy i utrzymany wolny od defektów i błędów, karą za nieprzestrzeganie niniejszego w przypadku wszystkich drukarń na obszarze bezpośrednio lub pośrednio podległym nam bądź Świętemu Kościołowi Rzymskiemu, będzie konfiskata ich książek i grzywna w wysokości stu dukatów w złocie, płatna ipso facto do apostolskiego skarbca. W przypadku siedziby w innych częściach świata karą będzie excommunica latae sententiae i inne kary według naszego uznania i mocą naszej apostolskiej władzy i zgodnie z brzmieniem tego dokumentu zarządzamy, iż nie wolno im ośmielić się albo dopuścić myśli o wydrukowaniu, wydaniu lub sprzedaży lub w jakikolwiek inny sposób przyczynić się do dostarczenia takich ksiąg bez naszego potwierdzenia i zgody lub bez wyraźnej zgody komisarza apostolskiego dla wymienionych rejonów świata, który będzie w tym celu przez nas wyznaczony. Każda z wymienionych drukarń musi otrzymać od wyżej wymienionego komisarza mszał standardowy, który będzie służyć jako wzorzec kolejnych kopii, które, gdy zostaną wykonane, muszą być porównane ze wzorcem i wiernie się z nim zgadzać, nie różniąc się w żaden sposób od pierwowzoru wydrukowanego w Rzymie. Ale ponieważ trudno byłoby przesłać niniejszą konstytucję do wszystkich części świata i powiadomić jednocześnie wszystkich zainteresowanych, zarządzamy, iż będzie ona jak zwykle rozwieszona na drzwiach Bazyliki Księcia Apostołów, na drzwiach Apostolskiej Kancelarii i na końcu Campo da Fiori. Ponadto nakazujemy, że drukowane kopie niniejszego dokumentu, potwierdzone przez notariusza i poświadczone pieczęcią funkcjonariusza kościelnego, będą posiadać tę samą niebudzącą wątpliwości ważność, gdziekolwiek w każdym kraju, który chciałby wystawić publicznie niniejszy nasz tekst.
Podobnie nikomu nie wolno naruszyć lub nierozważnie zmienić tego tekstu naszego zezwolenia, ustanowienia, nakazania, polecenia, skierowania, przyznania, indultu, deklaracji, woli, dekretu i zakazu. Ktokolwiek by ośmielił się tak uczynić, niech wie, iż naraża się na gniew Boga Wszechmogącego oraz błogosławionych apostołów Piotra i Pawła. Dan u świętego Piotra w Rzymie w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym wcielenia naszego Pana, dnia czternastego lipca piątego roku naszego pontyfikatu. Pius piąty, papież.